Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Limborg, a to jest mój kolejny filmik z Tibii. Jak wiecie, nie tak dawno temu skończył żech seria od Fac do Pac, nazbierał żech na Paca grając no, na Facu, bez jakiegokolwiek wsparcia dodatkowego, bez ekwipunku na start, po prostu od zera na nowej postaci. Zajęło mi to jakieś sto osiemdziesiąt pięć godzin czystej gry. Skupił żech się głównie na miejscówkach do zarabiania na Fac, bo na tym polegała ta seria i myślę, że mógłbym się na ten temat troszeczkę wypowiedzieć. Może komuś bych mógł doradzić, kaj na przykład siedzieć i zarabiać na facu, ponieważ trochę żech tam ostatnio przysiedział. Jak wiecie, na facu nie ma takiej opcji, żeby wystawiać itemki do marketu, więc trzeba było albo szukać jakichś graczy zainteresowanych moimi itemami w sposób tradycyjny, jak to było kiedyś na starej Tibii, albo po prostu sprzedawać przedmioty na markecie po cenie, w jakiej inni gracze chcieli kupić. Ogólnie sto osiemdziesiąt pięć godzin rozdzieliłem na jakieś czterdzieści dni gry, czterdzieści dni streamów, ponieważ wszystko, co się działo właściwie na tej postaci, to działo się na tych streamach i to można było w każdym momencie jakby śledzić. Na Facebooku dodawał żech screeny po każdym dniu z podsumowaniem, można sobie zobaczyć, ile miałem e, wtedy kasy, ile już w sumie godzin grałem, e, ile w, na przykład w dany dzień przegrałem i takie tam e, postępy z levelem i tak dalej. No ale jak to było z tym zarabianiem, bo o tym jest dzisiejszy filmik, poradnik. Jak to jest właściwie z zarabianiem na facu? Można robić coś takiego jak jakieś tam daily taski. Powiem akurat, jak na Harmonii, tam Tibia coinsy były strasznie drogie. Tak cena wahała się w granicach dwudziestu k za sztuka. No czasami było troszeczkę więcej, czasami było troszeczkę mniej, różnie. Ale tak plus minus koło tych dwudziestu k ta cena za Tibia coinsa się kręciła. Przez to też na przykład nie chciało mi się później bawić w takie rzeczy jak zbieranie jakichś G P ków czy robienie jakichś daily tasków, kaj mógłbym, nie wiem, przez pół godziny robienia tego taska wyciągnąć z dziesięć platynek. Po prostu takich rzeczy nie robiłem, ponieważ były do tego lepsze miejscówki. Już na samym starcie e, dobrą miejscówką były waspy na Thais. Jak ktoś na przykład jest tam bardziej w okolicach Karlin, to może iść na waspy obok A B. I to było dobre miejsce do chłącenia na początek, ponieważ też nie miałem jakiegoś dobrego skilla, nie miałem jakiejś dobrej broni. A waspy, jak wiecie, też nie mają jakiejś mega silnej obrony i można było się łatwo przybijać. Jak wybiłem spota, też jakoś w miarę ten spot nadążył się respić, więc ogólnie fajnie na samym początku tym Knightem, bo grałem Knightem, zbierało mi się honeycomby. No i te honeycomby też tam jakoś swoja cena na markecie miały. No i to jest akurat bardzo ważne teraz, jak zaczynacie grać na facu, to pierwsze co musicie zrobić, przede wszystkim iść do marketu i sprawdzić, jakie są oferty w markecie. Co tam jest w cynie, a co nie jest. Ja tak właściwie przy każdym yy, streamie z tej serii robił, że zaczynam od tego, że sprawdzałem, co jest w cynie w danym dniu, a co nie jest, bo to później zależy od tego, kaj będziecie szli, na jakie ekspozisko się wybierecie. Waspy, tak jak godą, na początek były naprawdę dobrą opcją. Później, że poszło też na Swamp Trolle, też okazały się, nawet powiem wam, nawet momentami lepsze niż te waspy, więc Swamp Trolle i waspy myślę, że to jest dobre miejsce na początek, jeśli chcecie sobie tam na facu coś zarabiać. Oczywiście warto wziąć Minotaska, bo to jest zawsze szansa na Dwarven Helmet, a Dwarven Helmet, no nie wiem, czy jest jakiś serwer, na którym by nie był drogi, on jest po prostu drogi, nose, nose ring to tako po prostu formalność, że zawsze leci, a też swoja cena mo, więc Minotaska na pewno warto wziąć moim zdaniem. Na Harmonii był też taki czas, że fajno cena trzymały na przykład e, przedmioty addonowe i drobne zarobki właśnie z elfów, przez to też dużo czasu spędziłem na elfach, na przykład Holy Orchidy ym, wahały się nawet w granicy piętnastu ka za sztuka. No jak sami możecie zauważyć, no jest to fajna, bardzo atrakcyjna cena, jak za taki itemek. Takie przedmioty do imbuingu ze scoutów też dropiły, albo te takie, takie elvish talizmany czy coś takiego, to też wszystko zbierałem, to też miało fajną cenę momentami. Jakby taki fajny moment na to, żeby puchnić na elfach, to można było tam naprawdę dużo kasy wyciągnąć, teraz nie pamiętam dokładnie ile na godzina. Najbardziej mi w głowie utkwiły Amazonki, no i do tego też zaraz przejdę. Ale ogólnie te elfy też yy, warto na te miejsce zwrócić uwagę, jak grocie na facu. Jeśli chodzi o te Amazonki, no to dużo ludzi zawsze mnie na streamach się pytało, czemu nie idę na Amazon Camp. Ja wam powiem tak, na Amazon Campie, przynajmniej Harmonii, była taka sytuacja, że bardzo dużo ludzi tam było. Były też takie momenty, że nie było tam dużo ludzi, no to wtedy korzystałem też, jak tam poszłem na tego Amazon Campa, ale powiem szczerze, że bardziej do gustu mi przypadła miejscówka na północ od Karlin. Z Amazonkami tam były dwa takie miejsca i plus jeszcze taką jakby farma, jakiej chickeny szło ubijać i piórka dropić i te miejsce moim zdaniem było później już strasznie do mnie monotonne, ale one było bardzo, bardzo fajne, bardzo profitowe przede wszystkim. I w tym miejscu pamiętam, że umiałem nawet wyciągać w takim dobrym okresie, jak Protective Charmy czy mała fajna cena jeszcze tego piórka, to nawet od pięciu C C wzwyż na godzina, siedząc na tej miejscówce. To było na Harmonii też właśnie, zaznaczę tutaj, że to była Harmonia, po prostu Harmonia to jest serwer non-P V P, tam ceny są po prostu kosmiczne, trzeba jakoś na te Tibia coinsy nazbierać. <laughs> No ale te miejsce akurat moim zdaniem było bar-, bardzo dobre i przede wszystkim też nie było jakieś specjalnie wymagające, jeśli chodzi o ekwipunek, a profitowe jak najbardziej, więc nawet może zaryzykuję stwierdzenie, że to było chyba takie najlepsze miejsce do zdobywania hajsu. No ale tak jak godą, Trzeba sobie porównywać oferty z marketem i czasami jednak ta forteca elfów wypada lepiej. Zależało jak, jak wam poleciał lot, z czego czasami leciał gorzej, czasami lepiej leciał. Już warto zaznaczyć, że jak jesteście na elf fortecy, tam przy samym questie możecie też bossa spotkać, z którego może wypaść dość wartościowy itemek. Na G S-ach też byłem, ale na G S-ach powiem wam tak średnio. Tam mi się zdarzało też Spider Silka wydropić. Ogólnie fajna sprawa, też troszkę ciekawi, przynajmniej się coś działo, ale no tak do profitowania Knightem jeszcze, jak ja tam miałem chyba sześćdziesiąty któryś level na końcu serii, chyba do, dobijał do osiemdziesiątki już po leku. No na tych um, G S-ach też nie było jakoś kolorowo, tym bardziej że też no, na serii to był live w końcu, no wszystko co się na tej postaci działo to było na live'ie, no to ludzie też jakoś specjalnie nie mieli chyba zamiaru oglądać skillowania, więc też tą postacią specjalnie, że jakoś nie skillował. Jedynie jak tam były jakieś daily rewardy, to broń do skillowania że wziął i że nią poskillował, ale to dosłownie przez całą serię tego skillowania może było ani z dziesięć minut, więc tak właściwie no można powiedzieć, że prawie że w ogóle nie skillował tą postacią. Nie wiem, czy że wspominał, ale jeszcze raz yy, przypomnę, że jeśli chodzi o takie dzienne taski, to Lucky Charms że robił. Niestety nie udało mi się wydropić Hunting Horna, no ale myślę, że też warto to robić, bo jak już wam wyleci, to też macie fajny profit. Co do samego D C, na Dark Monkach czasami fajnie sypało, Rubel leciało, wiadomo, tu jest szansa też na żabka, ale no i jak siedzicie tam troszkę mm, dali tam za tym teleportem, możecie też Reinsa wydropić, ale powiem wam szczerze, jakoś specjalnie tym miejscem nie byłem zachwycony. Nie wiem, czy umiałby je polecić, no żabki, że nie wydropił Reinsa tak samo, no Robelty jakoś tam mi tego waste'a pokrywały, coś tam profitu miałem wyciągnąć, no ale to nie było to samo, co, co na przykład na Amazon Campie, nie? Tutaj właśnie dodatek jest taki, że możecie ta żabka po prostu wydropić, no i to jest fajne, też trzeba zaznaczyć, że na przykład grałem Knightem, ja wbiłem wszystko po jednym, jak ja by grał Sorczem, bych może obszarowo mógł bić, może bych się skusił na T D C, może by mi tam lepiej leciało, bo też jednak szybciej bych to wybijał, mógłbych na większym obszarze chodzić i tak dalej, no ale Knightem, no nie powiem szczerze, że tak średnio byłem zadowolony z tego miejsca. Jeszcze jednym fajnym miejscem, a to już trochę na większym levelu, były orki. Czasami jak cena Shamanic Broken Staffów sięgała trzech K, nierzadko nawet więcej, to tam umiałem też fajny profit wyciągać, tak można powiedzieć nawet na równo z Amazonkami na północ od Karlin, z tym, że no wiadomo na orkach, bo to na yy, Ofie siedział, na fortecy orków, to tam też level mi przede wszystkim leciał troszeczkę szybciej, <laughs> znaczy troszeczkę, leciał po prostu szybciej, po prostu.
<laughs> Leciał szybciej. Najlepiej sobie wziąć na Forteca Orków Steldringa jakiegoś, myślę, że tam też można chodzić, no troszkę większy level, jakiś fajny ekwipunek zrobić, ja też ekwipunek robił na samym starcie, to właśnie teraz muszę jeszcze o tym wspomnieć, ym, na samym starcie jak na przykład że dropił jakieś medicine pouche, to sprzedawał żech je, no bo po prostu zbierał na ekwipunek. Później jak już ekwipunek miałem, to zacząłem medicine pouche otwierać. Przez całą serię dostałem achievement za otwieranie medicine pouchów, czy za wymienianie ich na te woreczki, czyli najwyraźniej otwarło ich ponad sto, no bo tam chyba achievement jest za sto medicine pouchów. Ale sałaty żech nie wydropił, przez co też ta seria się ciągła w nieskończoność moim zdaniem, ponieważ nie było ani Hunting Horna, ani sałaty, ani Dwarven Helmeta. No Nose Ring, co zawsze wlatuje, to był z bossa. No i ta seria się później tak ciągła, sto osiemdziesiąt pięć godzin, trochę długo, ale jednak yy, cieszę się z tego, że udało mi się to doprowadzić do końca. Challenge jakby zaliczony. No i tak właściwie to no w tych miejscówkach żech się kręcił, tak, żech się tutaj kręcił. Mm, tam jeszcze były takie wolfy jakieś, nie pamiętam jak one się nazywały, ale akurat na Harmonii cena za te futra z tych wolfów była strasznie mizerna i no nie przesiatywał żech tam za bardzo też tego miejsca, żech za często nie odwiedzał, bardzo rzadko tam coś żech wydropił, później żech to tak sprzedał, bo żech sprzedał po prostu futerka. No jakbych miał paca, to może na tych wolfach była taka, była taka po prostu jaskinia jedna jakaś tam w okolicach Amazon Campa. Ym, jakbych miał paca, może bych wystawił te futerka i fajną kasę bych za to mógł zdobyć, ale nikt tego nie chciał w jakiejś większej cenie skupywać, trzeba było to sprzedawać po prostu za grosze. I tak właściwie te miejscówki, co wymieniłem, to, to były chyba wszystkie takie profitowe. Tam w kółko, że chodził właściwie yy, roznata, roznata, żeby mi się to nie znudziło. No i że tak po prostu starał się wybierać te, które były yy, najatrakcyjniejsze w dany dzień, bo to po prostu się zmieniało. Wiecie, w jeden dzień macie lepszą cenę za takie itemki, w drugi dzień za takie i już później tak mniej więcej, bo jak w stanie to przeanalizować, ok, to tutaj mniej więcej na godzinę tego tyle, tyle umia wyciągnąć, tamtego tyle, no to może jednak bardziej mi się teraz to opłaca bić, albo wczoraj byłem tam, przedwczoraj też byłem tam, to to może dzisiaj pójdę jednak tu. No i że tak to zmienił też tak, że chodził z jednego miejsca do drugiego, no i głównie w tych miejscówkach, co że wam teraz powiedział, to moim zdaniem były chyba takie najciekawsze. No na facu nie ma za bardzo ciekawych miejscówek, to jest po prostu fac, ale na paca się do uzbierać. Tyle, że moim skromnym zdaniem nie <laughs> warto zbierać na pierwszego paca, mm, grając na facu i po prostu odkładając te ceceki, no bo i sto osiemdziesiąt pięć godzin, no to był w sumie challenge, ale no pac jakoś niecałe cztery dyszki kosztuje, nawet jakby miał cztery dychy kosztować, no to chyba lepiej sobie tego pierwszego paca kupić. Na drugiego Paka już możecie tam próbować coś zbierać, no na pacu jest też yy, o niebo lepiej, jest zdecydowanie łatwiej nazbierać na tego paka. Powiem tak szczerze, że nie ma sensu się męczyć i grać na facu i zbierać na paca. Po prostu lepiej sobie pierwszego paca kupić, a później jak już macie paca, możecie coś odkładać ewentualnie i próbować tam na pacu zarabiać, ale na tego pierwszego paca lepiej sobie wziąć normalnie, wyłożyć kasa i kupić go nie za ceceki, no normalnie. Taki krótki poradnik, moje przemyślenia, może się to komuś przyda. I tyle. Dzięki za uwagę i trzymcie się wszyscy. Na razie. Cześć!